O undervoltingu już jest tyle poradników, że to chyba nie muszę więcej pokazywać, tylko zrobię taki filmik bardziej rozrywkowy. Na MacBooku starym jeszcze z Intelem, jak widać, mam Windowsa, tym się posiłkuję, bo program skrypt na Maca, no na, na Maca nie działa, na Linuxa wiem, że działa. Sam undervolting przydaje się w cech C głównie, cech A i B, w sumie też w tych dziewięćdziesiątkach, ale mniej. Jak, jak uważam, że cech C z tego najwięcej e, korzysta, że tak powiem, z obniżenia napięć. Ja mam takie bezpieczne opcje z tabeli i daję dwa razy trzy D. Nie wiem, ile to jest, bo w sumie nie pamiętam, ile to jest w, w, w tych woltach, a raczej w miliwoltach. Czy tak naprawdę szacunek należy się dla Kuby Milewskiego, moderatora u mnie też na, na grupie, bo on pierwszy wyszedł z tym undervoltem i tak naprawdę dzięki niemu, dzięki jego pomocy, ja zrobiłem też undervolta, teraz się tego nauczyłem. Teraz już jest mnóstwo poradników, to, to nie problem, a kiedyś problem był. No i to jest druga cech B, która zapewne, zapewne pójdzie do Dominika, to już można śmiało powiedzieć. Także znajomości się przydają, można powiedzieć też. Dzięki Krzychowi, też z grupy. Członkowi w ogóle ona jest tu u mnie, tak? Także community, społeczność jak najbardziej widzę działa wspólnie razem. Wspólny cel to przywracanie do życia tych konsolek i korzystanie z nich jeszcze, tak? Eliminacja wad wieku dziecięcego. Mm, no bo kurde, tak ikonicznej konsoli drugiej, tak wyglądającej, tak działającej, no uważam, że, że, że nie ma. No może pierwszy Xbox jeszcze. Pierwszy, pierwszy Xbox Fat. No ale on też ma wady wieku dziecięcego, to jest ostatnia rewizja, tylko to już abstrahuję od tego wszystkiego. No undervolting się przydaje, tylko to nie jest jakiś must have. To jest rzecz przydatna. Kolejna taka modyfikacja z wielu, tak jak Delete, która po prostu pozwala na lepszą pracę, na lepsze działanie tej premierowej konsoli. No, elegancko.